Symetryczna sześcienna kostka została rzucona trzy razy. Wiadomo, że otrzymano w sumie sześć oczek. Jakie jest prawdopodobieństwo zdarzenia? Co najmniej raz wylosowano trzy oczka. Zadanie z prawdopodobieństwa warunkowego zrobię na dwa sposoby. Pierwszy raz właśnie korzystając ze wzoru na prawdopodobieństwo warunkowe. Drugi raz ograniczając liczbę zdarzeń, czyli też tak naprawdę korzystając z prawdopodobieństwa warunkowego, tylko takiej może bardziej skróconej wersji. E, Jakie jest prawdopodobieństwo, że co najmniej raz wylosowano trzy oczka? Czyli zdarzenie A co najmniej raz wylosowano trzy oczka. Zdarzenie B, czyli to, co, które jest warunkiem, pod warunkiem, że wiadomo, że otrzymano w sumie sześć oczek, czyli zdarzenie B otrzymano sześć oczek. Otrzymano, to może nie sześć, tylko w sumie sześć oczek. No i mam wyliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia, że co najmniej raz wylosowano trzy oczka, pod warunkiem, że wylosowano sześć oczek. Zgodnie z wzorem to jest prawdopodobieństwo A część wspólna B przez prawdopodobieństwo zdarzenia B. A część wspólna B, czyli że co najmniej raz wylosowano trzy oczka oraz że otrzymano w sumie sześć oczek. Czyli tak, do zdarzenia A część wspólna B mam takie możliwości. Co najmniej raz trzy oczka, czyli jeżeli za pierwszym razem będę miał jeden, w sumie ma być sześć oczek, to znaczy, że suma pozostałych musi być pięć, czyli to może być dwa i trzy albo jeden, trzy i dwa. Jeszcze mogłoby być pięć, jeden i cztery, no ale wtedy nie będę miał, przy pierwszej jedynce nie będę miał trójki, a ma być co najmniej raz trójka. Jeżeli będę miał za pierwszym razem dwa, to mam możliwość trzy, jeden albo jeden, trzy. I za pierwszym razem trzy to jest jeden, dwa i trzy, dwa, jeden. No i więcej możliwości z tym, żeby była co najmniej jedna trójka, nie ma możliwości, bo jakbym miał mieć dwie trójki, to już mam sumę sześć i wtedy na trzecim rzucie nie mógłbym mieć żadnego oczka, co oczywiście jest niemożliwe. Czyli dwóch trójek nie może być. Może być jedna trójka. No i to tylko w takim zestawieniu. Ponieważ omega przy rzucie trzema kostkami, czy trzy razy kostką, jest sześć do potęgi trzeciej, czyli dwieście szesnaście, to znaczy, że prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A część wspólna B to jest sześć przez dwieście szesnaście, czyli jedna trzydziesta szósta.
E, teraz zdarzenie B to jest zdarzenie, że otrzymano w sumie sześć oczek. I nieważne, czy trójka jest, czy nie, ma być sześć oczek. Czyli tak, pierwsze jeden to mam dwa, trzy, trzy, dwa, ale też w tym przypadku może być jeden, cztery i cztery, jeden. Dalej. Pierwsza może być dwójka. Wtedy mam suma pozostałych musi być cztery, czyli to może być trzy, jeden, jeden, trzy oraz dwie dwójki. Pierwsza może być trzy, wtedy suma pozostałych też musi być trzy, czyli jeden, dwa i dwa, jeden. Pierwsza może być cztery, wtedy suma pozostałych musi być dwa, czyli jeden, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć takich zdarzeń jest. Czyli prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia B to jest P od A część wspólna, prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia B to jest dziesięć dwieście szesnastych. Czyli prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A pod warunkiem B to jest P od A część wspólna B, czyli sześć dwieście szesnastych przez P od B, czyli dziesięć dwieście szesnastych. Czyli sześć dwieście szesnastych razy dwieście szesnaście dziesiątych, dwieście szesnaście się skraca, sześć dziesiątych, czyli trzy piąte. I to jest wynik zadania. Teraz tak, gdybym to zrobił, też w sumie to będzie do tego samego się sprowadzać, ale tak, inaczej trochę interpretując zadanie, że wiem, że otrzymano w sumie sześć oczek. Ja to wiem, czyli moje zdarzenia możliwe ograniczają się do tych zdarzeń, czyli to są wszystkie możliwe zdarzenia, ponieważ wiem, że w trzech rzutach otrzymano sześć oczek, czyli tyle jest możliwości i mam obliczyć prawdopodobieństwo, że co najmniej raz wylosowano trzy oczka. No to tu mam trzy, tutaj jest trzy, tu jest trzy, tu jest trzy, tu i tu. Czyli mam sześć takich zdarzeń, czyli prawdopodobieństwo tego, prawdopodobieństwo tego, że otrzymano co najmniej trzy oczka, jeżeli wiem, że było w sumie sześć, to jest te zaznaczone na czerwono, czyli sześć przez wszystkie możliwe. W tym przypadku wszystkie możliwe to nie jest dwieście szesnaście, tylko to jest dziesięć, bo wiem, że suma jest równa sześć, czyli jest to trzy piąte. Tak na pewno jest y, krócej do wyliczenia, wcześniej bezpośrednio z wzoru na prawdopodobieństwo warunkowe.